Nie daj się ujarzmić, rodaku z nad Wisły, gdy ciężkie chmury nad tobą zawisły. Nie daj się ujarzmić, Polaku z nad Warty, ślad twoich zmagań nigdy nie zatarty. Nie daj się ujarzmić, bracie mój z nad Buga, historia twych zmagań chwalebna i długa. Nie daj się ujarzmić z Mazowsza, Polaku, Warszawa twym sercem i tyś z tego znaku. Ślij dalej hejnał z Wawelskiego grodu i z dzwonu Zygmunta znak dla narodu. Nie daj się ujarzmić Kaszubów narodzie, Piaśnica twym bólem, a my z tobą w zgodzie. Nie daj się ujarzmić tatrzański góralu, mądrość ty masz w sobie, niech cię ludy chwalą. Broń piastowskiej ziemi, by jej nikt nie ruszył, tej od świętej Anny i tej od Lubuszy. Śląska ziemio nasza od wspólnego godła, tam gdzie orzeł biały i tam i ta też od rodła, stańmy wszyscy razem z krańców naszej ziemi. Pod piastowskim znakiem my wciąż między swemi. Wspomnijmy te słowa sprzed półtora wieku, wieszcz nam je przekazał, bądź wolnym człowieku. Bo tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Proszę Państwa, chciałem jeszcze Państwu przeczytać taki wiersz, który jest zakończeniem przygotowanej do druku książki pod tytułem Ułamki moich myśli. Ułamki moich myśli jest to drugi tom moich wspomnień, kontynuacja tego, co kiedyś napisałem wcześniej. Na zakończenie tej książki, <laughs> która się ukaże za miesiąc w druku, Włączyłem taki wiersz pod tytułem Wiosenne wyznanie. Brzmi to tak. Czasem zadzwonisz, czasem coś powiesz, a ja tu sam. Rzadko zapytasz, jak twoje zdrowie lub jak ci tam. Wiosna jest w pełni, zieleń masz wokół, cieszysz się tym? Wciąż jeszcze silny, samotny sokół, ojciec i syn. Syn swoich przodków, co żyli wiarą, bronić umieli jej. Cenili wolność cudzą i własną w ojczyźnie swej. Strzeż własnej ziemi, gdyś między swemi własną wolę masz. Przyjdzie egzamin z twego żywota, czy ty go zdasz? A ja się wzniosę, hen, hen wysoko, by ujrzeć ziemię mą. A on mnie spyta, ten co nade mną, czyś ty miłował ją? Wówczas odpowiem, krążąc w obłokach samotny ptak, że miam żałował, że miam miłował ziemię ojczystą. Wszak o tym wiesz, że tak. Proszę Państwa, ponieważ ja mam bardzo słaby wzrok, poprosiłem panią Basię, panią doktor Hojdan o przeczytanie jeszcze mojego jednego wiersza. Basiu, może przyjdziesz do nas.
Spojrzenie w przestrzeń. W ziemskim teatrze ludzkich słabości ten, co nas stworzył, ten, co nas gości na tej planecie nazwanej Ziemią, krążącej w pustce zwanej przestrzenią, powierzył nam ten świat wspaniały dla dobra Twego i boskiej chwały. To, co On stworzył, cud ponad miarę, byś mógł to pojąć, dał Ci też wiarę, a wraz z nią światło, światłem wiary zwane, abyś mógł wnikać w to, co nieznane. Wówczas oświeci cię duch Twojej wiary, chcę Ci to przesłać ja.
Człowiek stary.
Zanim zaprezentuję swój program, chciałam powitać, pozdrowić gospodynię tego wspaniałego świętego przybytku, Maryję, królową Korony Polskiej, matkę naszego Pana Jezusa Chrystusa, która w historii polskiego narodu odegrała bardzo ważną rolę. Ma ona wiele imion, ale to jedno jest najpiękniejsze. To Boga, Rodzica, Dziewica.
Maryjo, Matko Niebieskiego Pana, z Jego miłości światu dana na ratunek, Maryjo z Nazaretu, z ubogiego domu, obdarzona przez Boga wianem, fortuną, do tej pory z ludzi nieznanej nikomu, rozdajesz ją, szafarzysz, napełniasz wyciągnięte dłonie, a fortuna wciąż rośnie, miłość w sercach płonie. Maryjo, Matko Polaków w królewskiej koronie, którą nasi przodkowie przed wiekami włożyli na Twe święte skronie, abyś nas prowadziła po historii wyboistej drodze, pomagała powstać, gdy upadamy udręczeni srodze. Abyś nam była matką, zawierzeniem, ukojeniem w bólu, nadzieją i wsparciem dla słabych, mądrością dla królów. Maryjo, Matko Polaków w królewskiej koronie, którą nasi przodkowie włożyli przed wiekami na Twe święte skronie, abyś nas prowadziła po historii wyboistej drodze, pomagała powstać, gdy upadamy udręczeni srodze. Abyś nam była matką, zawierzeniem, ukojeniem w bólu, nadzieją i wsparciem dla słabych, mądrością dla królów. To Ty, patrząc na Polaków różańcem oplecione dłonie, wyniosłaś na ołtarze tego, którego sama na papieskim posadziłaś tronie. Maryjo, dana Polakom na lata niedoli, na czas zniewolenia, wojen, najazdów, zesłań i niewoli. Twoim dziełem jest solidarność i Polaków męstwo, cud nad Wisłą, obrona Jasnej Góry, pod Wiedniem zwycięstwo. Maryjo łaski pełna, Pańska służebnico, współodkupicielko świata, Boga Rodzico, Dziewico, módl się za nami, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Ojczyzna jak kromka chleba. Ojczyzna jak kromka chleba, która codziennie tak samo cudownie smakuje. Jakże jesteś niepocieszony, gdy jej czasami na stole brakuje. Ojczyzna jest w pocałunkach matki, w ciepłych wspomnieniach z rodzinnego domu, w chwilach zwątpienia, w krzyku milczenia, w tęsknocie, samotności, niepokoju, w każdym oddechu, w dziecka uśmiechu, w szumie wiatru za oknem i w ciszy, gdzie tylko bicie serca słyszysz. Tam ona jest, tam mieszka, jest cząstką ciebie, tchnieniem twojej duszy. Czujesz ją, czasem cię leciutko dotknie, czasem mocno wzruszy, ma smak miłości i zapach nieba. To ojczyzna, niezastąpiona niczym, niczym, jak kromka chleba. Dlaczego właśnie tu?
Dziękuję. Dziękuję. Dlaczego właśnie tu? Dlaczego właśnie tu, gdzie wciąż pod górę, pod wiatr, pod prąd, gdzie historia najazdów, zaborów, rozbiorów, powstań i zrywów niejeden zakreśliła już krąg, gdzie grzebały nas krematoria, zesłania, katorgi, lagry, knuty i zatruty duch, a Polak zrodzony w niewoli, okuty w powiciu, musiał kochać, wierzyć, pracować i walczyć za dwóch. Dlaczego właśnie tu chcesz swoje życie przeżyć i tutaj, na tej ziemi, z ludzką słabością się zmierzyć? Może dlatego, że przed gankiem mojego domu tak cudnie pachnie bez, a niebo nad moją głową tak bardzo, bardzo błękitne jest. Może dlatego, że tutaj w granacie nocy płonie miliony gwiazd, a ptaki zza mórz, oceanów co roku powracają do tych samych gniazd. Może dlatego, że tutaj na tej ziemi wolność krzyżami poległych się mierzy, a ja tylko tu, w tym kraju, wśród moich rodaków, w prawdziwą miłość jeszcze mogę uwierzyć. Dlatego tylko tu, tylko tu. Dziękuję. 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 Polsko, Polsko, męczennico XX wieku, giną pola, rzeki, lasy i człowiek w człowieku. Człowieczeństwo rozszarpane w mafie i afery, a ty wołasz o ratunek w świata strony cztery. Skąd się wzięło tyle zdrady na tej polskiej ziemi, że cię prawie żywcem grzebią dla pełnych kieszeni? Polsko, Polsko, matko mężnych, gdzie są twoje syny, co za ciebie szli do boju po śmierć i wawrzyny? I u twoich stóp składali patriotyzm, honor, męstwo, gdy ich orle skrzydła wiodły na bój po zwycięstwo. Polsko, Polsko, męczennico, piękne twoje lica, nie zabiła cię niewola, nie zabiła cię komuna, może nie zabije targowica, może prawo się oblecze wreszcie w sprawiedliwość, prawda cnotą będzie, a wartością miłość. Może nie będą karani, co zaszczytów godni, może odbiorą nagrody tym, co winni zbrodni. Może wreszcie po imieniu nazwą czyn Kaina zbrodnia zbrodnią będzie, winą będzie wina. Polsko, Polsko, obronisz się, bo masz jeszcze synów, których miłość, prawda, wiara dosięgnie Wawrzynów. W ogniu płonących świec na popiół spala się czas. Jak ocalić to dobro, co jeszcze zostało w nas? Jak powiedzieć to światu, bez lęku i bez łez, że walka, która się toczy, nie tylko o pieniądze walką jest, ale o dusze ludzkie. Ta walka bez przerwy trwa i o to, że ktoś bez Boga, a może i bez Polski, chce nam urządzić świat. Płyną kolędy z Betlejem od wieków, od setek lat, a mały, biały opłatek wciąż niesie nadzieję w świat. Płoną w lichtarzach świece, na moment zatrzymał się czas. Jak ocalić to dobro, co jeszcze zostało w nas? Tak mi się wydaje, Chryste, tak mi się wydaje, Chryste, że żyłeś tu na tej ziemi i że jej dotykałeś bosymi stopami swymi, że tutaj było Betlejem, żłób, siano, stajenka licha, że na tą ziemię spłynęła niebios melodia cicha, że tu żył niejeden Herod, co zrobił rzeź niewiniątek, że tutaj, na tej ziemi, był dobra i zła początek, że tutaj, na tej ziemi było Golgoty wzgórze, że Ty kazałeś, Panie, tej ziemi być chrześcijaństwa przedmurzem. Tak mi się wydaje, Chryste, że tędy wiodła Twa droga przez Nazaret, Betlejem, Jeruzalem do Ojca, Pana i Boga. Że tutaj było, Chryste, Twoje ukrzyżowanie, bo po tej ziemi spłynęła rzeka niewinnej krwi, Panie. Że tutaj, na tej ziemi było Twe zmartwychwstanie, bo tutaj pękały okowy zakutych w kajdany serc, Panie. Tak mi się wydaje, Chryste, że dziś podwójne są Twoje cierpienia za Judaszowe srebrniki i za sprzedane sumienia. Co to się stało z nami, Polacy? Co to się z nami stało, że nam za mało miejsca w ojczyźnie, że wiary, nadziei nie stało? Za co ginęli nasi przodkowie, szli na katorgi śmierć zesłania. My porzucamy to bez wahania, w dalekie obce zdążając kraje. Polak nękany był poprzez wieki, odważnie i mężnie trwał przy polskiej mowie i z pokolenia na pokolenie miłość ojczyzny umiał przekazać w ojczystym słowie.
Gdzie się podziała prawda, Polacy? Jak znaleźć ją, gdy ma niejedno oblicze? Jak ją od kłamstwa odróżnić? Jak sprawiedliwość wykrzyczeć? Jak podać rękę drugiemu, gdy dla siebie brak siły? Jak znaleźć miłość i przyjaźń, gdy serca się tak ostudziły? Gdzie się podziała miłość ojczyzny? Kto zdołał ją wyrwać nam z duszy? Kto patriotyzm, honor i męstwo jak zielsko na strychu zasuszył i jak rekwizyt zbędny i tani wrzucił je do lamusa? Została pustka, głód ideałów i skaleczona dusza. Czego się boję dziś? Czego się boję dziś? Boję się kłamstwa, manipulacji, boję się ludzi tych przy władzy, co pychę obnoszą po parlamentach, nie wiedząc o tym, że są całkiem nadzy. Boję się ludzi bez sumienia, co za pieniądze zrobią wszystko, pogrzebią godność, łzy i marzenia, sprzedadzą je na targowisko. Boję się nienawiści, pogardy do wszystkiego, co z Boga pochodzi, do Kościoła wiary i prawdy, co ze stwórczej miłości się rodzi. Boję się obietnic bez pokrycia, boję się ludzi bez honoru, boję się bezodpowiedzialności życia, które jest tylko grą pozorów. Boję się szyderców, prześmiewców, kpiarzy, co noszą imię dziennikarzy, a zamiast rzetelnej informacji służą propagandzie kłamstwa i taniej sensacji. Daj nam, Panie, ludzi mądrych, szlachetnych, silnych moralnie i duchowo, odpowiedzialnych za swoje czyny, za każde wypowiedziane słowo, ludzi prawych i wiernych, Matce Ojczyźnie i wierze, ludzi, którzy potrafią kochać, pracować, służyć, potrafią też klękać, ale tylko przed krzyżem i jeszcze przed pacierzem. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Matka Boska Smoleńska. Matka Boska Smoleńska z katyńskiej Golgoty, obleczona w suknię żałobną w płomień słońca złoty, wznosi swe ramiona, zalewa się łzami. Miłosierdzie Boże, zostań tutaj z nami. Ulecz krwawe rany polskiego narodu, który kolejny raz stracił elitę, najlepszych synów i pyta: Matko, dlaczego, z jakiego powodu, dlaczego zginęli?
Czy zginąć musieli? Czy za bardzo kochali? Czy za mocno trwali? Lecieli na 70. rocznicę katyńskiej zbrodni, chcieli oddać hołd tym, co chwały i pamięci godni. Zamiast do Katynia w Smoleńsku zostali. Dlaczego zginęli? Czy zginąć musieli? Matko Boska Smoleńska, jak łza sprawiedliwa, Tyś tam z nimi była, Ty znasz całą prawdę, Tyś tam z nimi była. Nie mogłaś ich uratować w ostatniej godzinie. Dziś ocal ich honor, godność, przywróć dobre imię. Czas zaciera ślady i jak rzeka płynie. Jak zachować pamięć, nie dać jej przeminąć? Jak przechować prawdę w sercach oraz słowie? Nie dać jej zakłamać, zmienić w pustosłowie. Skazani za wierność, za prawdę sądzeni, są światłem tego świata i solą tej ziemi. Obrzucani błotem kłamstwa, jak krzyż wyszydzeni. Nie ma dla nich miejsca tutaj na tej ziemi. Na margines życia zepchnięci, zaszczuci, wyklęci. Za to tylko, że wierni, że prawi, że niepokonani, że niezłomni. Już za życia święci. Giganty cnót, serc i mocarze ducha. Nie wierzcie, że świat was nie potrzebuje, że nie chce was słuchać. To dzięki wam każdy poranek nadzieją się staje. To przez wasze dobro świat codziennie z upadku, z ciemności do życia powstaje. Skazani za wierność, za prawdę sądzeni, są światłem tego świata i solą tej ziemi. I na zakończenie idź. W stronę świtu idź, prosto trzymaj głowę. Pomóż wstać tym, którzy upadli, złamani krzywdą, zabijani słowem. Idź, broń prawdy i godności człowieka. Bądź dumny, że jesteś Polakiem, tak jak to czynił Jan Paweł II. Znasz mistrza, jego zdążaj szlakiem. Idź, nie zgadzaj się na zło, nawet wówczas, gdy drogo kosztuje i trzeba stanąć pod prąd. Moc ducha hartuje się w ogniu naszych serc i w słabości rąk. Idź, ciągle w stronę świtu idź, przedzieraj się, szukaj, nie ustępuj. Kto szuka, ten znajdzie. Nie po to tu jesteś, aby tylko żyć, ale po to, aby dać świadectwo prawdzie. Idź, idź, idź.